Witam, to Aristejo. Kartagina leży na cyplu z zatokami, które łączą miasto z morzem od północy i południa. Dzięki tej korzystnej lokalizacji jest główną potęgą morską regionu. Go. Tak, tutaj... Aha. I problem jest taki, że to nie spadnie samo. Tutaj tak samo. Tak, to będzie problematyczna misja. To, co możemy na pewno zrobić, to tu jest czwóreczka. Tak. To by trzeba uratować. To najlepiej od razu. Okej. No i tu jest problem, bo... Aha, zaraz. No, dobra. No tu niestety nie możemy na to liczyć. A, tak. Może my tak zrobić. Tak, to bym chciał rozbić, ale nie widzę po temu warunków, ale tu widzę coś ciekawego. Tak. A, tak, to bym mógł opuścić. Ale... Hmm. To by było warto opuścić, ale tu nie ma... No to mogę, ale to nie jest to. Hmm. Coś takiego może zróbmy. Tak. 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 No, sytuacja nie jest zbyt ciekawa. To bym chciał rozbić, ale... No, warunki nie są najlepsze. Tak. Jeszcze coś takiego. O, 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 o. I teraz to. Mm, raz. No nie. A byłem tak blisko. Tak. Musimy stworzyć nową sytuację. Tak. Jak tu tym wejdę, to nie będzie dobrze, bo za nisko spadnie ten. Aha.
Tak. O! To było dobre. To też. A to też. Tu, żeby tak... No właśnie. Nie, to nie jest dobry pomysł, tego nie ruszajmy. Mhm. Tak. Okej. Teraz tak. No i teraz tu, żeby się pojawiła muszelka. Hmm. Nie, to może tak. Teraz tu, żeby czerwony stanął. Ale nie, nie ma na razie warunków po temu, ale fajnie naładowało. Dobra. Czy mogę coś tutaj zdziałać, żeby... Nie, dobra. No i czekamy na efekty. Tu była czwóreczka, dobra. Ale już niestety nie ma jej. Tak. O, o. Może, ale nie, lepiej jakby to tutaj spadło. Dobra, myślmy, myślmy. Tu jest fajnie, że się tak porobiło, więc ratuję tego. I w zasadzie został już tylko ten. Aha. Tak. Tak. O, tak. Tak. Pięknie. Tak. Tak. Ale to jest za wysoko. To trzeba coś z tym zrobić. Raz. Tak, tak. Hmm. Jakby to rozbić? Tak. Tak. O, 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 o. Jeszcze trochę, żeby jedno pole, ale... Tak, o właśnie. Już to wszystko lepiej wygląda. No i teraz tu. Ja myślę, że jak to się naładuje, to problem się sam rozwiąże. Eee, tak. Tak. Aha. No, czwóreczka jest, tu piąteczka, dobra. No, <laughs> nie wystarczyło, ale to już na pewno wystarczy. No, go.
Tak. To czytaliśmy. Każdy statek przemierzający morze musi przepłynąć między Sycylią i Kartaginą. W mieście są dwa porty. Jeden obsługuje statki handlowe, drugi jednostki bojowe. Go. No to jesteśmy na Sycylii. Murek. I nad murkiem znajduje się ważna dla mnie klepsydra. Tak, tu trzeba to porozbijać, ale nie widzę dobrej sytuacji. Tutaj też nie ma dobrej sytuacji. A je, jest, dobra, jedna sytuacja, dobra. Druga jest tu. Tak. No niestety nic więcej tu nie wymyślę. Czwórek nie widzę. Poza tą. Tu by była niezła sytuacja. O, ale ty żebyś musiał... O właśnie. Piękna sytuacja i tutaj sobie zejdę spokojnie. Tak. To chcę. Piękne to było. Tak. Aha. Co by teraz zrobić? Może wypuścić klepsydrę? Wydaje się to być dobrym pomysłem. Tak, nic lepszego nie widzę. Okej. Teraz bym chciał... No niech to zejdzie. O właśnie. Teraz to samo bym chciał tu zrobić, ale nie ma dobrych warunków na tą chwilę. Hmm. Nic, nic. Musimy coś innego wymyślić. O! To jest dobre. Tu się sytuacja piękna stworzyła. Tak, a tu już nic takiego nie ma. No nic, musimy coś innego. A możemy coś takiego. Tu jest niebezpieczna sytuacja. Przydałoby się naładować to słoneczko, bo to mogłoby rozwiązać wiele problemów. O! Pięknie to wyszło. Tak, szukamy dalej.
No ale nie widzę. Możemy to opuścić niżej. Co może być w przyszłości dobrym pomysłem. Tak. O. Okej. Teraz coś z tym, żeby to o jedno pole spadło. Ale tu nie ma takiej... A nie, jest, dobra. O. Pięknie, dobra. Tylko że to jest podwójnie spięte, więc... Więc gra trwa dalej. O. No dobra, i myślę, że to powinno troszkę tutaj posprzątać. Czy tym mogę zejść niżej? Tak, mogę. Bo będą lepsze efekty poprzez takie zejście. A tak, jeszcze. Mm-hmm. Kurczę, żeby to mi... Dobra, leci. Mało czasu zostało. Tak. Teraz co tu mogę zrobić? Na pewno to... Aha. Teraz coś takiego. Tak. Tak. Okej. Okej. O, tu będzie dosyć mocne. Tak. O. Fajnie. Teraz to, żeby jeszcze niżej się opuściło. Tak. No. Tak. Okej, fajnie. Teraz jeszcze to jedno. A, momencik, momencik. Tu nic nie mogę zrobić. A, tak. To będzie chyba lepszy pomysł, żebym poszedł w bok. O, o, o. Tak. Teraz tu zejdę niżej. O, i teraz tylko poczekamy na właściwy moment. O. To się udało. Teraz tego chciałbym uwolnić. Ostatnie, co muszę zrobić, to właśnie uwolnić go. Ale nie widzę dobrej sytuacji. Jeszcze. Czas się zbliża do końca. O, tu będzie czwóreczka. No i obserwujmy. No tak.
Walcz o dodatkowe punkty, a starając się jak najszybciej zakończyć, kończyć poziomy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.